Siemano, witaj w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 3 in the Wake of Gods. Gramy sobie fortecą i jesteśmy w dosyć dobrym położeniu, ponieważ mamy całkiem sympatyczną armię i czyścimy powoli nasz terenik. Ok, zbierzemy jeszcze, myślę, surowce z tego i pójdziemy dostarczyć drugim bohaterem do naszego pierwszego bohatera armię. Ok, mam nadzieję, że muzyka ani nic nie jest za głośno. Ok, nie będziemy się pchać na walkę z łucznikami, żeby sobie nie narobić strat. Ok, rozbójników przydałoby się walnąć. Najgorzej, że piorun, który chciałbym walnąć, walnie też mojego. Ojej, walnął mi najgorszą jednostkę, którą chciałem. Więc to słabo, słabo. Jednego maga. No ale w sumie... No nie wiem, czy to się opłacało. Okej, tutaj nasz bohater sobie rzuca. Nie będziemy marnować many nawet. Okej, jeden mag. No w sumie może być. Weźmiemy sobie życie. Magia wody czy mistycyzm? Na razie nam many nie brakuje, ale co będzie później, to nie wiem. Magia wody się nam nie przyda, żadnych zaklęć fajnych nie rzucimy, więc niech będzie mistycyzm. No, 60 mana. Więc jak na razie ten się mistycyzm nie będzie przydawał, ale może w przyszłości. Zaraz, czy ja mam wykupione wszystko? Mam wykupione wszystko. Dobra, to damy mu armię i damy mu przy okazji zwój. Natomiast tutaj damy sobie tą tarczę. Tak jak mówiłem, ulepszyłem te, więc zabraknie nam slotów. Myślę, że wywalę te gremliny po prostu. I te gargulce. No najwyżej przyjdę do niego z ulepszonymi. Niech on już sobie tym nie zaprząta głowy. O, już możemy sobie kupić nawet pierwszy budynek tytanów. Drugi jest bardzo drogi i potrzeba do niego bardzo dużo kryszteksów. Więc na drugi myślę sobie poczekamy, aczkolwiek tutaj tych kryszteksów mam kopalnię. Najpierw rozprawimy się z magami. Nigdzie nam się nie spieszy. Okej, więc tym wróć do zamku, ulepsz. Mam jeszcze jednego tytana, ale stać nas na niego? W sumie nas stać, ale zanim nie ulepszę tytanów, to chyba nie będę ich dawał do armii. Dobra, nie będziemy atakować magów, szkoda, że się nie dołączyli. Tunika jest lepsza niż moja.
Więc sobie zamienimy. No i fajnie. Fajnie się to wszystko układa. Mamy dzień pierwszy, więc weźmiemy sobie tutaj kryształy. Bardzo fajnie, natomiast nie będę się jeszcze wykupywał cokolwiek. Dobra, zaczekam. Zaczekam. O proszę, wbił nam się już zielony i się panoszy. Czyli robię to wszystko zbyt wolno, albo po prostu on jest szybki. Jaką on ma armię? Taką o, składaną, ma morale na pewno, więc my sobie zaczekamy. Jeżeli będzie tutaj coś robił, nie robi, więc spoko. Nie, lepsze złe oczy. Strzelają. To mi się przyda. Ok, tu mamy stajnię, tu mamy ostatni surowiec kopalniany, którego nie mamy. Ulepszone golemki, ewentualnie dżiny. To jest tanie, więc możemy kupić. Dlaczego by nie? Naszym bohaterem będę musiał się głównym wbić do zamku. Ojejku, co tak się wszyscy... Ja mam dyplomację, czy co? No przecież nie mam dyplomacji, co jest? Więc czy jeźdźcy? No rozwalimy sobie ich. A, nie wzięliśmy kopalni, szkoda. Zawsze jeden garnek więcej. Grosz do grosza i będzie kokosza. Okej, mamy już kopalnię. Tutaj nam się ktoś kręci i nie podoba mi się, że znowu zaczyna być z dwóch stron. Myślę, że rozwalimy te wiedźmy i będziemy mieli wtedy... Kupimy sobie tą wieżę, żeby widzieć więcej. Ale chyba już nie zobaczymy. Wszystko rozświetlone. Okej, trochę więcej widzimy. Tu jakieś gówno. Okej, tutaj strzegą wiwerny i jaszczuroludzie, więc na razie jesteśmy bezpieczni, aczkolwiek tutaj zielony wbił. No ale on tutaj się tak kręci w kółko, więc na razie jesteśmy bezpieczni. No i znowu zjawy. Znowuż się chcą dołączać. Okej, więc tu mamy pomarańczowego. Wykończymy go sobie. Jestem w stanie go wykończyć i jestem w stanie się bronić. Więc dlaczego by nie? Dobra, tutaj punkty ruchu i morale. No i lecimy. Dlaczego by nie? Mam nadzieję, że nie rozwalę się na jego zamku. Okej. 30 krysteksów potrzebuję, więc tutaj jeszcze będę musiał poczekać. Boję się o tego zielonego, żeby mi tutaj właśnie się nie wbijał. Aha, on ma wyjebane na zamek. Szybka walka. Dwa krasnoludy, 0 strat. Okej.
Jest tu coś do kupienia? Nie ma tu nic do kupienia, więc nie będę mu rozbudowywał. Natomiast mamy dwa zamki. Dla mnie spoko. Okej. Niech będzie mistycyzm, na pewno lepsze to niż nauka czarów. Kupię tutaj sobie jakiegoś przydupasa. Okej, te kryształy. Gdyby udało mi się je zebrać przed nim, byłoby fajnie. Magic Guilda. Ale opóźni to nasz rozwój. Okej, niebieski wbija mi się na halo. To mnie niepokoi. Czyżbym musiał wracać? Ale wrócę sobie tędy, wiecie? Ty po prostu zbierz te kryształy. Ty po prostu wykup wszystko, co się da. I się schowaj. Tak, myślę, że będzie dobrze. Tutaj wykupimy jeszcze jednego. A, nie mamy kasy. Potrzeba mi 2,5 tysiąca. Może być tak. Może być tak. Mamy 2,4. Z tego co pamiętam, 2,5 kosztuje. Tych surowców nie będziemy wymieniać. Są zbyt ważne. 2,5 kosztuje bohater? Tak jest. Dobra. I pozbieramy sobie tutaj wszystko, co można pozbierać. Na przykład tu, na przykład ratrak, tartak, ratrak, lol. Ok, wstąpimy sobie do Fordu i myślę, że będzie fajnie. Tutaj się kręcą. To mi się niezbyt podoba, aczkolwiek na razie nie mają szans mi tutaj nic odbić. Ok, darmowe gobliny, dlaczego by nie? Tutaj mamy tartak, ale to z tej strony trzeba. Spoko, 1000 golda. O, i tutaj też mamy fajną budowlę. Na razie idzie wszystko bardzo, bardzo łatwo. Się bronimy. Okej. Myślę, że to czas, abym jeszcze szybciej wracał do domu. Okej, tutaj jakiś pikinierów. Nie, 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 tędy, tędy. Straciłem trochę punktów ruchu. Słabe to było. Mam nadzieję tylko, że nie mają tutaj wystarczająco silnej armii, żeby mi ten zamek mój biedny podbić. Wybijają mi kopalnię. Trzeba będzie tych przydupasów wynająć.
Ja mam do wykupienia coś? Mam jakiś tam kilku, więc spoko. Tutaj sobie chodź, zbieraj co się da. Sanktuarium bardzo chętnie, ale drugim bohaterem. 105 goblinów. Lol. Zbierała się armia, co nie? Tak z niczego. Okej, oni tutaj chodzą sobie w kółko. Będą... Oj! Dobrze, że chociaż nie wbił się do zamku. Co on tu ma? Pff, jakieś gówno. Czy zdołam się tu obronić? Chyba nie. Chyba nie dam rady. Ale zadałem mu jak największe straty. Cytadela. Tak, myślę, że to będzie dobry pomysł. No, tutaj się poruszajmy. Co to jest? To jest mocne. Sanktuarium. <laughs> Zostaniemy sobie tutaj. Spoko. Okej, więc tutaj nie ma żadnego zamku. Dobrze wiedzieć. <laughs> Widzieliście to? Ojejku, niebieski odwrót. Dobra, rozegramy normalnie, żeby mu zabrać jak najwięcej. To są bardzo słaba armia, to jest. Jakby rozwalić balistę i łuczników. Okej. Ale nie wyjdzie niestety to. Dobra. W ogóle co ja robię w ogóle? O tu. Dobrze, w sumie przypadkiem zrobiłem dobrze. Mam nadzieję, że nie ma kuli ognia. Oj, mamy tylko jedną wieżyczkę, to słabo. Ale on ma bardzo słabą armię. Zwaituj. Tutaj się wbijemy tak. Okej. Zaczekamy. Zabijemy Pegaza, nie? Szkoda. Okej, teraz zabijemy Pegaza też, nie? Teraz zabijemy, <laughs> no, wszystkich Pegazów. Wszystkie Pegazy, nie wszystkich Pegazów. Okej. Najbardziej mnie bolą zaklęcia. Broń się. W sumie tutaj z tych celów to żaden nie jest fajny. Broń się. Okej, tutaj będą się wbijać, więc dobrze w sumie. Okej, te elfy chyba bolą najmocniej. On się jeszcze zatrzyma, więc zaczekamy. Okej.
Pobronimy się. Proszę. O, proszę. Zabijemy sobie jednego. I co tu by jeszcze? Okej, on dostaje dużo przez to siedzenie w tym. Okej, broń się, broń się. <laughs> Jak największe straty. Już wiadomo, że wygrać nam się niestety nie uda. Ale straty jakieś tam będą. O proszę. Świetnie, <laughs> 3000 elfy za wejście w ten. Okej, bronimy się oczywiście. <laughs> Proszę. No niestety drzewiec w las. Mogliśmy tu zostawić w sumie jakimś goblinem czy coś. Dostałby więcej damage'a. Ale myślę, że i tak dobre straty mu zrobiliśmy. Dobra. Jakiegoś przydupasa by się przydało. A wejdziemy do zamku, dlaczego by nie? I weźmiemy sobie naszą armię. O nie, niestety ulepszyłem wszystkich. To słabo. To słabo, nie pomyślałem. Enagi sobie ulepszymy. W takim razie. Nie mam kasy. No. Nie wiem, ile nam będzie potrzebne. Jeszcze. Z garnków się wypłacę. Jeszcze. Niestety to jest drogi zamek. Jeszcze, no bez jaj. Ile na samo ulepszenie, ile pójdzie. No nie, no serio? Tutaj bym chciał na przykład zasiareczkę. Bez jaj. <laughs> Sorry, że was tak zanudzam, ale nie wiem. O właśnie. 4000 kosztowało ulepszenie. Dobrze wiedzieć. Dobra. Zaczekamy w tym zamku sobie. Okej, ten gościu idzie do nas. Definitywnie idzie do nas. Więc schowamy się w sanktuarium. Mam nadzieję, że do mnie nie dojdzie. Kopalnia drewna i... O nie, to są bagna, więc mnie złapie. Szlak.
Okej, trzeba zaufać, więc w takim razie... Gdzie ten typ polazł? Zaraz, tu gdzieś powinno być... Aha, on jest tam. Nie zauważyłem go. Dobra kryjówka, ty. Naprawdę dobra kryjówka. Okej, teraz w zamku mamy dzień siódmy, nie zauważyłem. A powinniśmy sobie polepszać na przykład golemy. I podbieram tutaj sobie kopalnię. Dobra, trzeba uciekać, żeby nas ten typek nie złapał. On ma słabą armię, ale zawsze strach. Okej, tutaj mi nic nie tego, to sobie powędkuję. W studni. Nie ma to jak wędkować w studni. O lol, tamten typek ucieka do rogu. To jest chamskie. Okej, czuję piękny łańcuch piorunów. O tak. Boję się, ale... O, dobrze, poszło. Poszło od dołu. Nie byłem pewien właśnie, czy pójdzie od dołu. O, szybkie są te ptaki. Strzelające, żeby nam nie zrobiły strat. Proszę, morale działają. No i jeszcze raz strzelających. Idźmy sobie tymi lepszymi jednostkami. Mogę w sumie mass haste'a wrzucić, ale i bez tego się obejdzie. Chociaż nie mogłem, bo lepszy był piorun. Teraz sobie wrzucę mass haste'a, żeby być pierwszym. Jeps. Jeps. Dziękuję bardzo. 21 goblinów, więc bardzo mało. Ekspert mistycyzm. Jak widzicie, wszystko idzie bardzo, bardzo łatwo. Tylko trzeba się pobronić chwilę. Aczkolwiek przed tym nie. Okej. Pójdziemy sobie tutaj i sprawdzimy, co tu się czai na nas. Tu się czają jakieś cieniasy. Proszę, to są podziemia. Nie podoba mi się to. Nie lubię podziemi, ale cóż, przeżyję.
Rozwalimy go sobie. Myślę, że szybka walka. Nie powinno być problemów. Uuu, za duże straty. Bez jaj wczytuję za autozapis. <laughs> Sorry, sorry. To była MK. To była MK, ale na wieży. Tak, to będzie to. I powędkuję w studni. Dlaczego by nie? Okej. Tutaj siedzimy. Tutaj może McGilda drugiego. W sumie mam tych zasobów trochę, chociaż rtęci, tak zwanych garnków, nie mam już w ogóle. Okej. Nie, nie będę dziękował. Okej, tutaj się szczaił. No i bitwę normalnie rozegram. Coś za dużo tych strat. Łańcuch piorunów oczywiście. Od dołu czy od góry? Od góry może. Wait. Oj, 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 21 gremlinów. Coż on taki szybki? Gdzieście na jeden ruch całą mapę przebiegł. No to w sumie może to nie były takie małe straty. Tak teraz myślę. No ale cóż, trudno, już nie będę kolejny raz czytywał. Hobgobliny. Krasnale. Okej. Cóż by to teraz być? Myślę, że złe oka. Myślę, że złe oka będą dobrym celem. Oj, stracę. Niestety te dżiny. To był głupi ruch. No, chyba większe straty nawet niż z tej autowalki. No ale trudno. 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 Okidoki. Ja bym poczekał na ulepszonych tytanów, wiecie co? Myślę, że oni będą fajni. Okej, łucznictwo, oczywiście. Oczywiście, że bierzemy łucznictwo. Przejmiemy tutaj kopalnię. Okej, tutaj pogląd. Świetnie. Świetnie, więc dołem idziemy na niebieskiego. Później jakoś się wrócimy do zamku. Szkoda, że nie mamy miejskiego portalu. To byłoby coś. Okej, tu siedzimy w sanktuarium, więc spoko. No i te podziemia będzie trzeba czyścić.
Okej, garnki mamy 3 tylko, więc weźmiemy. O, i tu jeszcze jest zielony. Proszę bardzo. Co pan tu ma? Pan tu ma coś, tylko że a tędy nie można przejść. Słabo. Uciekniemy, może nas oleje. Co mi tu brakuje? Kasy oczywiście, przecież to jest strasznie drogie. Okej, użyj szybkiej walki. To 3 centaury? No w sumie może i tyle bym zadał. Dobra, którą mamy godzinę? Zaraz sobie sprawdzę, ile to już trwa. Myślę, że ten odcinek trwa wystarczająco długo. Jeszcze sprawdzę. 22 minuty. Idealny czas na odcinek, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w których powoli będziemy kończyli tą mapkę. Szybko idzie, ale też mamy dobrego bohatera, dobrą mapkę i słabego komputera. To było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.